Powitać wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dixi. Zapraszam w podróż do przeszłości. Przeszłości. Tej dalekiej i tej bliższej. Mamy tutaj pokaz różnych slajdów z całego świata. I można się tutaj czepić. Dzisiaj jest era komputera, era grafik. Można wszystko dzisiaj wymyślić, nakreślić, jak gdyby stworzyć w wirtualnym świecie. Ale część tych slajdów, rycin jest nie do podważenia. I powiem Wam tak, na dzień dzisiejszy uważam, już od wielu lat, zresztą dostaję mi się za to po uszach, tak w nawiasie, iż starożytni dysponowali niesamowitą technologią. Mówię tutaj o antygrawitacji, o zimnej fuzji czy gorącej fuzji, dlatego iż żeby wykonać takie budowle, czy wykonać takie freski, co udowadnia Franz Zaleski, że były używane maszyny, maszyny i są nawet ślady po frezach, wszystko jest jak gdyby symetryczne, co do milimetra nawet. Nie da się ręcznie zrobić takich fresków, takich rzeczy. Nie da się ręcznie obrobić bloków, na przykład Belebek, które ważą po dwa tysiące ton i więcej. I jak to wygląda w oficjalnej nauce? Oficjalna nauka to jest stek kłamstw. Ja się tego nie boję. Znowu mi się dostanie dobra. Ale od wielu lat obserwuję, jak powoli to wszystko wycieka. Jaka jest nasza przeszłość? Co się stało z Tantarią? Co się stało z Sumerami? I co się stało z cywilizacjami, które jeszcze były przedsumeryjskie? Bo tutaj coraz więcej ciekawych rzeczy wy-, wy-, wychodzi. Co się stało z gigantami? I jak to wszystko znikło, jak to wszystko zostało jak gdyby wymazane z naszej historii. I na przykład przeglądając stare gazety sprzed kilkudziesięciu lat, można trafić na wiele ciekawych rzeczy, które dzisiaj by nie miały prawa ujrzeć światła dziennego. Jak widzicie, tutaj jest, nie ma trochę ładu, trochę składu. Część technologii jest pokazana właśnie tantaryjska, czyli to, co działo się w Tantarii i to, co potem jak gdyby zostało wymazane z kart historii. Nie ma. A tu się okazuje, że można znaleźć skamieniałe pociągi, skamieniałe czołgi. No, robi się ciekawie.
Technologia tutaj napędów różnych, czy napęd antygrawitacyjny, o którym marzy dzisiaj po prostu współczesna technologia, współczesna nauka, już dawno na świecie był. I tak samo jak się nas oszukuje a propos zimnej fuzji. Fizycy twierdzą, że nie są możliwe reaktory zimnofuzyjne, natomiast ja uważam, iż takie coś już dawno było na świecie. Zostało to po prostu jak gdyby zakazane, schowane do szuflady. Oni mają technologię. Doskonale o tym wiem. Mają technologię, że nie bylibyśmy uzależnieni całkowicie od paliw kopalnych. Ale dobrze, wróćmy choćby teraz do tych slajdów tutaj, spod wody. Setki, jak nie tysiące piramid. To są pola energetyczne. Jak działa wszechświat, jak oni przybywali na Ziemię, bo to już też nie ma wątpliwości, iż starożytni się kontaktowali z kosmitami, z rasą obcych i komu oni służyli. No to jest też zastanawiające. I jeżeli się przyjrzymy dokładnie, bardzo dokładnie rzeźbom, choćby w naszych zabytkach, które są potantaryjskie, jak to wszystko jest wykonane, z jaką precyzją, jak przepływa ta wolna energia, eter, to się, powiem tak po chłopsku, w pale nie mieści. No ale co my możemy, zwykli ludzie, z tym zrobić? Możemy tylko mieć pewną świadomość. Nie mamy wpływu na globalny świat. Chociaż jakbyśmy się zebrali do kupy, to możemy rewolucję zrobić. Ale to nie jest temat na rozważenie w tym odcinku. Tutaj po prostu chciałem Was zainteresować starożytnością. Byście popatrzyli w przyszłość, w przeszłość, choćby nawet w swojej okolicy, czy stary kościół, czy stare kamienice, jak to jest zrobione. I oczywiście czasookres powstawania tego wszystkiego. Tutaj też jest duże pole do popisu. No i jakby co, kończę. Zapraszam. Myślcie, zadawajcie pytania, bo warto. Dzisiejszy świat jest jaki jest. Powinniśmy mieć, mieć świadomość. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.